Jak skutecznie negocjować? To pytanie często dostaję na szkoleniach. Często mnie pytacie, w jaki sposób wygrać każdy przetarg czy każdą ofertę, w jaki sposób pójść na rozmowę z inną firmą i wynegocjować kontrakt swojego życia. Um, witajcie, ja nazywam się Anna Ewa Suska, witam Was serdecznie na moim kanale YouTube, a na naszych mediach społecznościowych ExcellenceVale. Um, dwadzieścia lat prowadzę firmę w Londynie. Nieraz musiałam negocjować i to, co powodowało, że ja zawsze te negocjacje wygrywałam, to dobre przygotowanie. To jest, słuchajcie, tak jak z wejściem na Mount Everest. Nikt z marszu pewnie nie wyszedł sobie, albo przynajmniej ja o tym nie wiem. Natomiast jeżeli prowadzisz biznes, jeżeli składasz komuś ofertę, to musisz bardzo dobrze się przygotować nie do samej oferty, ale w ogóle do negocjacji. W jaki sposób te negocjacje wygrać? W taki, że będziesz miał przewagę nad osobą, z którą rozmawiasz, nad prze, przewagę nad osobą, której składasz ofertę. W jaki sposób ja się przygotowywałam do takich negocjacji? Kiedy firma wyraża zapotrzebowanie na Twoje usługi, musisz dokładnie ją zbadać, tak? Musisz dokładnie zobaczyć, co ta firma potrzebuje. W jaki sposób ja to robiłam? Często poprzez media społecznościowe. Patrzyłam, jakie na przykład um, opinie ta firma ma na internecie. Właśnie te opinie, które dotyczą na przykład oferty zapytaniowej mojej firmy, bo to e, pozwalało mi uzyskać przewagę nad moją konkurencją, która na przykład tego nie wiedziała. Mało tego, na takiej rozmowie na przykład, w której ja dowiadywałam się, co klient potrzebuje, ja zadawałam milion pytań. Klient nawet czasem nie miał możliwości zapytać pytania jakiegoś, bo ja zadawałam pytanie um, konkretnie um, na temat, który mnie interesował, żeby ta oferta była bardziej szczegółowa. Kiedy klient widzi, że ty naprawdę bardzo przykładasz się do tego, przykładasz się do um, jego biznesu, w jaki sposób podchodzisz do wielu aspektów, e, do aspektów, które naprawdę mogą spowodować, że on będzie odnosił ponadprzeciętne rezultaty, wykorzystując na przykład e, twoje usługi czy twoje produkty, e, już wtedy ma takie światło, że jesteś ekspertem w tym, co robisz. Natomiast oferta nie powinna być ofertą twojej firmy, tylko oferta powinna być odpowiedzią na to, co klient potrzebuje. Twoja firma musi spełnić pełne potrzeby Twojego klienta, tylko w ten sposób wygrasz każde negocjacje. Zapraszam Cię oczywiście na wszystkie moje szkolenia, wtedy bardziej szczegółowo omawiam również ten temat.